Po co nam te swary głupie? Wszyscy wszak skończymy w zupie. Dla mnie starość jest taką zupą, jest nieuchronna dla każdego z nas. Tylko od każdego z nas zależy, czy wpadniemy do tej zupy jako ciężkostrawna klucha, czy pięknym salto mortale. Ja zamierzam wpaść tam jak Nadia Comaneci.
Czym jest dla mnie starość? Ja naprawdę zazdroszczę ludziom, którzy, którzy już mają ten świat fizyczny za sobą. I jeżeli go uprawiają, to uprawiają go tylko po to, żeby okazywać innym prawdziwą, czystą i uczciwą miłość. Tyle mam do powiedzenia na temat starości. Nazywam się Marek Dyjak.
Starość? Ja jestem stara. Mam prawie siedemdziesiąt lat. Czuję się rewelacyjnie. Jestem w fantastycznej formie. Stan umysłu mam rewelacyjny, optymistyczny, troskliwy, wesoły. Myślę, że my, starzy ludzie, możemy wielu ludziom pomóc, szczególnie młodym, nie, nie prostować ich ścieżek, ale jakoś tak korygować. Ja sobie cenię swój wiek, jestem bardzo zadowolona, że mam tyle lat, a nie, a nie więcej, ani mniej. Cenię sobie bardzo swój czas. Dbam o siebie, żeby być w tej formie, w jakiej jestem teraz, jak najdłużej. I tak powiedziałabym, dbanie o siebie i stan umysłu to jest najważniejsze. Obojętnie, czy się ma lat dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt i tak dalej. Taki mam pogląd na starość. Dziękuję.